Witajcie, witajcie kochani, to znowu my, Jabłko z cynamonem, Klaudia Raś, Beata Nowotnik, Irena Wadowska. To jest nasz gość dzisiejszy. Słuchajcie, coś niesamowitego. Ja poczułam, że po prostu musimy o tym porozmawiać. Musimy zaprosić Irenkę do naszego programu. Zobaczcie, jesteśmy na żywo, pada deszcz, ale to w niczym nam nie przeszkadza.
Boso, boso.
Boso, będziemy tu zaraz z wami ćwiczyć. Chciałabym wam przedstawić nauczyciela z pasją, nauczyciela matematyki, nauczyciela języka niemieckiego w takiej kwestii komunikacji. I myśmy się z Irenką poznały wtedy, kiedy robiłyśmy, pamiętacie ten wywiad z Karolinką, Dom pod Jesionem. I w luźnej rozmowie Irenka powiedziała, że pomaga osobom, które uczą się matematyki, które ma, mają zdawać egzaminy, które mają problemy z nauką matematyki, a to dotyczyło mnie bardzo blisko, właściwie to mojego syna. Bo się okazało, że mój syn wkładał ogromną pracę w naukę matematyki, a finalnie gdzieś, go, gdzieś mu yy, nie przekładało się to na oceny, nie było to takie, chociaż świetnie zdał matematykę na maturze, ale to było jego harówa. A tymczasem poprzez odpowiednią gimnastykę można taką, takim osobom pomóc. Można pomóc osobom, które zdają egzaminy, które będą zdawać maturę, które mają pracę umysłową, muszą dużo wiedzy pojąć prostymi ćwiczeniami, o których dzisiaj Irenka powie. Przedstawiam Wam Irena Wadowska, nauczyciel z pasją. Witaj, Irenko.
Tak, witam serdecznie, drogie koleżanki i Was Państwo, którzy nas oglądacie. Tak, jest coś takiego jak gimnastyka mózgu, treningi mózgu. One poprawiają różne dysfunkcje w organizmie naszym, nasze blokady. Przede wszystkim poprawiają pracę mózgu, pracę wzroku, usprawniają całe ciało, uelastyczniają, ale również wpływają u osób, które mają dysgrafię, wszystko co, co z dys związane i znamy to, poprawiają nad tym pracować, a właściwie to eliminować. I metoda ta powstała, gimnastyka mózgu właśnie powstała dzięki Paulowi Denisowi, Denisonowi, który miał takie problemy i borykał się z tym i opracował zestawy do tego ćwiczeń. Okazuje się, że te ćwiczenia również świetnie sprawdzają się w innych wielu dyscyplinach, że to tak nazwę. Przede wszystkim tam, gdzie jest potrzebny umysł kreatywny i spokój. Dlatego dziś zapraszam na poranne ćwiczenia na trawie. Nazywałam je kopniaczek cudaczek, ponieważ te ćwiczenia mogą zdziałać cuda, nie tylko z naszą wyobraźnią, pomóc nam zharmonizować ciało, lewą, prawą półkulę, uaktywnić bardziej nawet pracę obu półkul, powiązać je, ale także synchronizować pracę lewej strony ciała i prawej strony ciała. Również pomagają w zwalczaniu pewnych niewygodnych, trudnych sytuacji dla nas. Na przykład ja dzięki tym ćwiczeniom przestałam pić poranną kawę, zrezygnowałam z niej, o czym mam nagrany inny film. Więc dają energię na cały dzień, tak, na cały dzień, bo ćwiczy nasz mózg, odpoczywają oczy i wtedy no, mamy dużo energii na cały dzień.
Na cały dzień. Fantastycznie. Kochani, witajcie. Ja też się przywitam, bo nie miałam jeszcze okazji. Klaudia Rać. Powiem Wam tak, jesteśmy około, około czterdziestu siedmiu kilometrów od Krakowa w kierunku Wadowic. Powiem Wam, niesamowite miejsce. Jak um, będziecie mieli okazję zobaczyć, jak my to będziemy ćwiczyły, to rozejrzyjcie się. No, widoki są niesamowite. U niesamowitej kobiety mamy czwórki dzieci, i, która ma w sobie tyle, um, tyle spokoju, tyle um, takiego, takiej dojrzałości życiowej. Jestem pod, pod wielkim, um, wielkim wrażeniem, Irenko, Twojej osoby. Kochana, powiedz mi, jaki jest Twój pomysł na pracę nad sobą? Najnowszy pomysł, tak?
A ja jeszcze przerwę Wam, kobietki, kochani, słuchajcie, zobaczcie, jaka wartość. Po pierwsze, bardzo serdecznie Was witamy. Widziałam tam Krysię, witamy, tak, Kasię.
Witamy się z osobami, które już są z nami.
Wiem, że oglądacie nas w nagraniu, wiem, że oglądają nas, oglądacie nas w Europie, w Stanach także, w Australii, więc bardzo serdecznie Was pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Wielką Brytanię. I słuchajcie, jeżeli możecie, udostępnijcie to. Może znacie rodziców, których dzieci mają właśnie takie problemy, a może sami takie y, potrzebujecie sobie y, poszerzyć tą wiedzę, więc bardzo Was prosimy o lajki, udostępnienia, o komentarze. Pytajcie Irenki. Dobra, dziewczyny, oddaję Wam głos.
Tak, tak, tak. I jeszcze chciałam powiedzieć jedną rzecz.
Dobrze.
Będziemy ćwiczyły na boso. I e, no, mamy tu delikatną mrzawkę, mogę tak
Tak.
Tak.
powiedzieć. Niczym nam to absolutnie nie przeszkadza, bo jeszcze wychodziłyśmy, wyszłyśmy z założenia, że zimna woda zdrowia doda, a wiecie, że ja jestem pasjonatką nawodnienia i koniec kropka. Leży, czuję się jak w niebie. I Irenko, proszę Cię, do, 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 odpowiedz na moje pytanie.
Mhm. Czyli najnowszy mój projekt Zacznij pracę nad sobą. Polecam Kopniaczka Cudaczka, jako również nauczyciel nie tylko matematyki, ale wychowania fizycznego, instruktor jogi dla dzieci i, i
Tak?
Wow.
fitnessu. Polecam również właśnie taki zestaw przeze mnie utworzony. Utworzony z, nie tylko z kinezjologii edukacyjnej, ale na jej bazie.
Mhm.
Połączyłam różne ćwiczenia, a wiele ćwiczeń wymyśliłam również sama. Proszę, zobaczcie, zacznijcie ćwiczyć z nami.
No to ćwiczymy, ćwiczymy.
Polecam.
Wow.
Ćwiczymy,
Ćwiczę,
Chodźcie, tak.
zapraszam.
tak? Zaczynamy teraz ćwiczyć, czy jeszcze chwileczkę, bo jeszcze masz taki projekt Patrzę i widzę.
Ja myślę, tak. Tak jest.
Porozmawiajmy jeszcze o tym.
Mam, tak, póki nie pada, albo będziemy ćwiczyć w większym deszczu, to się nie
Tak.
Dokładnie.
zgrzejemy tak bardzo. Patrzę i widzę, są to warsztaty, które powstały na bazie moich wieloletnich doświadczeń. Całe życie właściwie od czwartej klasy borykałam się z noszeniem okularów.
O.
A teraz ich nie widzę.
I był to. Teraz ich nie ma, tak, teraz ich nie ma, bo różne rzeczy przeszłam w życiu, przeszłam okulary i, i, i różne trudności z tym związane i niedogodności. Przeszłam szkła kontaktowe, które no w pewnym wieku już oczy później nie tolerują, chociaż były ładne, oczy mogły być zielone, niebieskie, <laughs> było miło.
Tak.
Tam więcej informacji na moim Facebooku również, Nauczanie z pasją Irena Wadowska.
Mhm.
Później wykonałam operację laserową na wzrok. Jakiś czas widziałam rewelacyjnie, bardzo dobrze. Z czasem jednak z wiekiem zaczyna brakować ręki i mi zaczyna również.
Mhm.
I niesamowite, biorąc udział w kursie kinezjologii, odkryłam, że ćwiczenia mają nies- na, ćwiczenia na umysł mają niesamowity wpływ na wzrok. No i co się okazuje? Oczy i mózg to jedna drużyna. Jeżeli słabną nam oczy, słabnie nam mózg. Jeżeli słabnie nam praca mózgu, słabną nam oczy. No i tak to jest. Jeżeli ćwiczymy ćwiczenia na oczy, ćwiczymy również mózg. Ćwiczymy ćwiczenia na mózg, ćwiczymy również oczy.
Mhm.
I to jest bardzo ze sobą powiązane. Do tego wymyśliłam jeszcze takie wyciszające woreczki. Nazwałam je mute mieszek, mute wiecie, mute wycisz, nie?
Tak, wyciszony.
Wyciszony, którego wypełnienie też wymyśliłam sama i praktyczność jego, ale o tym już może na moim Facebooku, tam będą zdjęcia i opisy.
<laughs> Sama chętnie się dowiem.
Taki pomysł przypadkowo, a jednak autorski.
Mhm.
O, <laughs> gratulujemy bardzo serdecznie.
Gratulujemy.
Irenko, co nam potrzeba? Jesteśmy boso, mamy tu trawę.
Tak, najlepiej boso, tak.
To tak, żeby nasi goście zobaczyli te ćwiczenia, ja troszeczkę postaram się dostosować.
Mhm. Dobrze.
Zacznijcie, dziewczyny.
Przede wszystkim łyk wody. My zrobiłyśmy łyk wody duży w kuchni.
Tak. Tak. A dlaczego łyk wody?
Dlaczego łyk wody? Woda, całe nasze ciało jest zbudowane w większości z wody. Woda krąży, krąży energia. Jeżeli nie ma wody, nie ma krążenia energii. W samochodzie możemy to porównać, jak nie ma wody w akumulatorze, to już nie jedziemy, prawda? I tak samo jest z nami. Więc musi być woda. Na początku łyk wody, później przy ćwiczeniach też warto mieć wodę, bo często mamy takie pragnienie, chcemy się napić. To znaczy, że energia krąży, potrzebna jest woda. Więc bez wody nie da się. Zapraszam łyk wody i zapraszam do ćwiczeń.
Dobrze. Irenko, czy to będą takie bardziej w parterze, czy to będą takie, że...
Takie stojące tutaj będą ćwiczenia, tak, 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 że, że, że poczujemy tą trawę, poczujemy deszcz na twarzy.
Tak, że będziemy widzieć, tak? Dobrze. Kochani, ja troszeczkę spróbuję się dostosować. Zobaczcie. Czy teraz będziemy wszystko widzieć?
Tak, ja myślę, że dobrze będzie, tak, staniemy.
Myślę, że teraz tak. Tak, żebyśmy...
Uziemiam się, uziemiam się, jestem boso.
Mhm. Tak,
<laughs>
Ja też jestem, jesteśmy boso, jesteśmy boso.
jesteśmy boso, tak, jesteśmy boso, tak.
<laughs>
Zacznijmy sobie takiego, często mamy, rano wstaniemy, często mamy taki spięty kark.
Tak, tak.
No i wstajemy, mimo że spaliśmy, to mamy spięty kark.
Już tutaj.
Trzeba byłoby go rozluźnić najpierw. Spięty kark to od razu boli głowa, źle widzimy. Zróbmy sobie takie krążenia ramion. O. Krążenia ramion w tył.
Tak.
Rozluźniamy sobie, oddychamy, rozglądamy się, wdychamy świeże powietrze. Tu mamy dużo różnych zapachów, lawenda ekologiczna i wiele, wiele innych nawet ziół, których nazw nie znam wszystkich na pewno jeszcze.
Tak, pięknie, naprawdę.
Rozkręcamy sobie ramionka w tył, nigdy nie w przód, bo to jest niepotrzebne.
Czyli nie w przód?
Nie w przód, bo w przód się już automatycznie garbimy,
Nie? Zamykamy się, tak?
A, popatrzcie, słuchajcie, a ja zawsze też przód, tył,
zamykamy się, więc lepiej w tył. Nie, to już nie.
Wypychamy pierś.
a to tylko...
Tak jest. Tu się otwieramy. To jest...
Otwieramy
Aha, chodzi o
Tak, otwieramy
się, tak.
otwarcie się.
się, tak.
Zobaczcie, kochani, czego się przy okazji dowiadujemy. Otwieramy się.
Otwieramy się, tak. Tak jak podobnie w jodze jest dużo ćwiczeń na otwarcie tutaj klatki, również te ćwiczenia są na otwarcie i rozluźnienie szyi, ramion.
Tak, tak, tak. Okej.
Do tego drugie ćwiczenie na rozluźnienie, a właściwie zrzucenie takiego napięcia.
Mhm.
Robimy sobie, chowamy sobie głowę w ramiona, wdech i głośny wydech. O, super!
O, o.
Jeszcze raz. Bardzo dobrze.
No, słuchajcie.
Wszystko, co nam było niepotrzebne, co nas gdzieś tam dziś już zaatakowało i osiadło na ramionach, teraz zrzuciłyśmy. Kolejnym ćwiczeniem jest taka mudra, którą stosuję, inaczej nazywane joga dłoni. Kładziemy sobie jedną rączkę prawą, na nią lewą, zaplatamy paluszki, kciuki, tak, odsta-, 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 odsuwamy sobie od ciała troszkę i chwilę stoimy.
Zaplatamy, zaplatamy.
Możemy zamknąć oczy, nie musimy, możemy zamknąć oczy. Stoimy chwileczkę i skupiamy albo gdzieś wzrok w dal, albo zamykamy oczy, czujemy trawę pod stopami, są to nowe doznania, dawno pewnie zapomniane, <laughs> pewnie jeszcze w dzieciństwie gdzieś pamiętamy, ale dlaczego nie wrócić do radości dziecka i obudzić w sobie to dziecko? I chwilę tak stoimy. Te paluszki są jak antenki, poprawia to prawe, pracę lewej strony ciała, prawej, równowa-, równoważy tą pracę oraz poprawia krążenie krwi w całym ciele. Jest to tak, ja nazwałam to mudrę, energetyzator. Jest wiele różnych zależności, jakie są nam potrzebne. Dziś akurat przedstawię Wam i Państwu tą.
Ale to mamy tak mieć odsunięte, o, odsunięte od ciała, palce rozłożone, kciuki zaciśnięte i czy...
Tak sobie odsunięte, odsunięte, tak, tak, tak. Palce rozłożone, tak. I chwilę czujesz, i, i, i czujesz za chwilę i ciało ci samo odpowie. Trzeba się troszeczkę właśnie podejść do siebie z empatią, posłuchać swojego ciała. Ciało powie, kiedy dość. Powinno być takie ciepełko, pojawić się, albo taki błogi spokój.
A ja w pewnym momencie się tak spięłam, a teraz jak popuściłam, zupełnie inaczej się zaczęłam czuć.
Mhm. Tak, o to chodzi, rozluźnijmy się. Taka jest afirmacja na, nasz, na nasze ćwiczenia, kopniaczka, cudaczka. Rozluźniam się i wszystko mi się udaje. Rozluźniam się i wszystko mi się udaje. Można sobie to powtórzyć w myślach.
Rozluźniam się i wszystko mi się udaje.
Mi się udaje. Można sobie również, jak jesteśmy spięci, to albo źle jedziemy nawet samochodem, myślimy źle. To jest niefajne. Właśnie powinniśmy sobie troszeczkę więcej dać rozluźnienia. Ćwiczeniami.
Kochani, kiedy ja tu przyjechałam, kiedy przyjechałyśmy, Irenka mówi, może spróbujemy w ogrodzie, pogoda jest jeszcze taka, że może nam się uda. Ja byłam przerażona, mówię, Boże Święty, zimno będzie na tej trawie, to zaraz może, no niekoniecznie, no to wzięłyśmy matę. Okazuje się, że jest tak przyjemne doznanie boso, bo być na tej trawie z tą rosą, że nie spodziewałam się, że czegoś takiego doznam, po prostu, że poczuję.
Hmm. A zapytam, kiedy ostatnio byłaś boso na trawie?
Byłam jakiś czas temu i było mi zimno.
Mhm.
Było mi zimno i stąd to skojarzyłam, że tu będzie mi zimno. Jest mi po prostu ciepło.
Tak, tutaj mamy akurat wygodną koniczynkę, lekko podciętą trawę, dużo rosy, dużo deszczu, ale ten deszcz nie nasiąka tutaj, bo spływa, jesteśmy na górce. Czy poczułyście taki spokój w sobie?
Tak,
Tak.
Poczułeś?
tak.
Mhm.
Jeżeli poczułyśmy, możemy spokojnie rozłożyć ręce. I teraz zrobimy kilka ćwiczeń takich naprzemiennych, one się nazywają, czyli jedna noga w prawo, a ręka przeciwna. O, właśnie, bardzo dobrze.
Tak?
I zmiana.
Aha, i tak zaraz, zaraz, o tak.
I druga noga, tak.
Aha.
O, właśnie, bardzo dobrze.
Aha.
To są ćwiczenia, tak, można z tyłu nogę, ale staramy się, o właśnie, odwrotnie, tak.
Tak, o, aha. Aha. A zobaczcie, jak się nie ćwiczy. Tak, o tak.
Nie tamta ręka, o, tak, ta noga, tak, dobrze, super.
A tamta ręka. A zobaczcie, jak się nie, jak się nie ćwiczy, jak y, nawet takim, takim prostym ćwiczeniem, chociaż ja ćwiczę, ale takie
Ale to jest właśnie z gimnastyki mózgu i to wcale nie jest takie proste.
to jest zupełnie, i nie jest takie proste. Y, ta.
O, właśnie, nie jest takie proste.
<laughs> Nie jest takie proste, słuchajcie, doświadczamy tego.
Dobrze. Zaraz pokażę troszkę łatwiejsze jest to również na mięśnie brzucha i na trening mózgu lewej i prawej półkuli. Mięśnie brzucha, które ćwiczymy stojąc. Czasami są osoby, które nie mogą leżeć, więc mogą sobie w ten sposób ćwiczyć mięśnie brzucha.
Tak, bo ja to ćwiczenie znam na, na leżąco.
Tak, i na leżąco często osoby mówią, tu mnie coś boli, to jest bezpieczne dla wszystkich.
Tak.
Każdy może stanąć, nóżkę trochę w górę dźwignąć, ok? Pokażę Wam jeszcze teraz, jak wymyśliłam ćwiczenie, które nóżkę z tyłu dotykamy sobie, bijemy brawo, ja to nazwałam, stopą o dłoń.
Aha.
I oczywiście na krzyż, oczywiście na krzyż.
Bo to ważne jest to, żeby było to cały czas na krzyż.
Tak, cały czas na krzyż.
Tak, dobrze, czyli ta ręka, ta noga, tak.
O właśnie, bardzo dobrze.
No.
Robimy sobie od razu automasaż stopy. Tak się uderzamy o stopę, co słychać nawet trochę, tak? To jest już od razu nasz automasaż. Wiemy, że tam mamy receptorów bardzo dużo, które są pobudzone przy trawie.
Ale zobaczcie, jakie nastroje od razu, uśmiech, śmiech, śmiech.
Tak, od razu uśmiech, bo jest zabawnie, o, o to chodzi.
Tak, jest zabawnie.
Za bardzo sztywni jesteśmy, nie śmiejemy się, zapominamy mieć tego dziecka trochę w sobie.
Tak. Mhm. Tak, tak, wszystko
Tak jest.
Chcemy tak za poważnie, tak.
tak na poważnie, tak, wszystko na poważnie.
I, i za bardzo czasem, za bardzo.
Tak więc dlatego dzisiaj, słuchajcie, tak fantastycznie, bo tak na luzie i to, to jest mega.
Dobrze.
Tak.
Pokażę jeszcze ćwiczenie, jedno z bardzo podstawowych na kinez- z kinezjologii i właśnie łączy pracę mózgu i ćwiczy również oczy, gałki oczne. Wystawiamy sobie rączkę jedną w przód, obojętnie którą, i kręcimy taką ósemkę w lewo, w górę, położoną.
Mhm.
To są tak zwane leniwe ósemki. W ogóle kinezjologia to zmyślne ruchy, więc to są takie zmyślne ruchy. Ósemeczkę w lewo, w górę.
Zastanawiam się w lewo.
Osoby leworęczne mogą w prawo, w górę.
W le, ale w lewo w górę. Tak.
Tak. No, w lewo, w lewo, w bok.
Bo można i...
Że robię ósemkę, brzuszek jeden położony, brzuszek drugi.
W lewo w bok. No. Okej, czyli ósemka położona, kochani, czyli znak nieskończoności, tak?
Ósemka położona, tak. Znak nieskończoności z matematyki.
Dobrze mówię. Mhm.
I teraz chodzi o to, żeby nie kręcić głową, tylko same gałki, no właśnie, o, o, same gałki oczne, żeby krążyły za naszym kciukiem.
Aha, a ja sobie głową pomagam.
Wtedy ćwiczymy mózg, ćwiczymy gałki oczne
Faktycznie, Irenko, no super.
Bardzo lubią to dzie- dzieci w przedszkolu to
Nie.
Tak?
Tak jest.
ćwiczenie.
Ja.
Tak, tak. A potem można jeszcze połączyć, Irenko.
Tak, zaraz będzie. Teraz druga ręka.
Tak.
Zawsze wszystko róbmy jeszcze symetrycznie.
Aha.
Na lewą stronę, na
Dobrze.
Dobra.
prawą. Ok, druga ręka i to samo w lewo, drugą w górę, tak. I gałeczki oczne.
Słuchajcie, i my patrzymy za naszym kciukiem.
Tak.
A, no tak.
Wbrew pozorom cały czas y, to jest patrzenie za, za kciukiem, dlatego tak bezpośrednio w ekran nie patrzymy.
Tak.
A ja sobie drugim kciukiem pomagam.
Drugim kciukiem możemy sobie pomóc przytrzymać brodę. Jeżeli nie jesteśmy pewni, że nasza głowa się nie rusza, więc przytrzymujemy brodę delikatnie i wtedy można sobie tak.
Aha, to już zrobiłam. A, to jeszcze tak? No.
I wtedy wiemy, że tylko oczy robią tą ósemkę.
Aha.
No i oczywiście zakres ruchu powiększa się nam zakres patrzenia, zakres widzenia. I wtedy kątem oka często coś zobaczymy, a nie musimy od